Tak, to przez wiele lat realizowaliśmy studia dwukierunkowe, zawsze był drugi kierunek i też wiele lat z rzędu kształciliśmy nauczycieli właśnie obok specjalizacji polonistycznej, mieli też dodatkową właśnie nauczanie wczesnoszkolne i nasi, to znaczy mamy to doświadczenie, bo powinniśmy tylko odświeżyć te dawne programy i jeżeli teraz się zbierze grupa, bo jest tak właśnie ustalone, że jeżeli zbieramy grupę teraz od początku, to no, staramy się zarejestrować ten nowy program, bo to będzie już nowy program, który powinien być akredytowany przez Centrum Jakości Studiów, więc akredytujemy i ci studenci, którzy w tym roku już się dostaną jeszcze na polonistykę, ale w przyszłym roku będą mieli szansę, żeby nadrobić, żeby dogonić i już dalej prowadzić studia właśnie te dwukierunkowe, również na nauczaniu początkowym.
Czyli polonistyka i nauczanie początkowe, ale w języku polskim.
Ależ oczywiście, bo nikt poza tym, to znaczy nikt nie kształci nauczycieli klas początkowych po polsku dla szkół z polskim językiem nauczania. I od kilku lat ta sytuacja trwa, od kilku, kilkunastu lat, co się teraz zaczyna bardzo mocno odbijać. Proszę zajrzeć, <laughs> szkoły już teraz szukają nauczycieli klas początkowych, brakuje. Zresztą ja to zauważyłam już od paru lat. Miałam telefony od dyrektorów szkół, którzy proszą o to, żebyśmy dali studentów, którzy by pracowali w klasach początkowych. Więc to no, jest taka potrzeba. Myślę, że jak jest potrzeba, to na pewno nasi absolwenci będą mieli też pracę. W ubiegłym roku te osoby, które ukończyły nasze studia i które szukały pracy, wszystkie znalazły pracę w szkole.